Moto-Archiwum Wojtka Majewskiego, witam. Dziwny to czas, proszę Państwa, kiedy jednak tego czasu w domu mamy mnóstwo, spędzamy go w różny sposób. Ja, grzebiąc w archiwach, nie tylko w kasetach, znalazłem taką oto gazetę. Jest to gazeta mojego dziadka, Auto z roku 1935. Ja wiem, że ten czas dla Państwa jest tak odległy, że właściwie jest to epoka, bo to przecież 85 lat. Ale z drugiej strony znalazłem tam wiele ciekawych rzeczy i na początku chcę Państwu przeczytać fragment relacji z Grand Prix Automobil Klubu Francji. Spodobał mi się język, spodobało mi się podejście, pewnie się Państwo uśmiechniecie, zaraz będą materiały filmowe, ale krótki fragment. Niektórzy zakładają okulary do czytania, ja zdejmuję. W pierwszym rzędzie stanęli Nuvolari i von Stuck. Na sygnał dany flagą przez kierownika wyścigu motory uderzyły w najwyższy ton, a maszyny rzuciły się naprzód. Prowadzenie objął od razu Nuvolari, którego niesłychana odwaga i legendarna zręczność czynią z niego niezmiernie niebezpiecznego współzawodnika, jeśli tylko jego wóz wytrzyma tempo. Na trasie obfitującej w zakręty jego monoposto wydaje się mieć pewną wyższość nad ultraniskimi i aerodynamicznymi auto-unionami. Przyznacie Państwo, że język fantastyczny i zagłębiłem się w tę gazetę, jeszcze do niej wrócę, bo uzmysłowiłem sobie, jaki przeszliśmy ogromny etap w rozwoju motoryzacji, jaki to był zupełnie inny świat. Wydaje się to niemożliwe, aczkolwiek czytając, myślę, że warto wspomnieć. Ale skoro o wspominaniu mowa, wiadomo, że grudzień jest dla miłośników motoryzacji i sportu rajdowego jest miesiącem rajdu barbórkowego. Dlatego wspomnijmy jeden z tych, moim zdaniem, bardzo ciekawych. Rozpoczynamy od relacji ze słynnego barbórkowego rajdu. Dla niektórych kierowców jest to taka trochę zabawa przy trzepaku, inni traktują to jako możliwość pokazania się. Chcieliśmy zobaczyć, jak czuje się stary mistrz Tomasz Czopik i jak Janek Chmielewski pokaże się w zupełnie nowym samochodzie.
I tak jeździł w jego wieku. Janek drugi przejazd Mostka, tak jest, tym razem już był to Felix!
Przypominam, to kierowca, który zdobywał wiele tytułów mistrza Polski, ale najczęściej jeździł samochodem z napędem na dwa koła.
Witamy Feliksa, to nasz, bo Feliksów jest dwóch, ale to jest nasz.
Teraz Janek Chmielewski wsiadł do potężnej Fiesty, no i zobaczymy, czy jest szansa, żeby w tym aucie mocno się pokazał.
Jestem potwornie zmęczony, bo ostatnie 2 tygodnie naprawdę ciężko pracowaliśmy, żeby tym autem pojechać.
Naszego polskiego Śledzikowa, to pięknie mówi, on bardzo lubi też tak mówić, Śledzikowo takie jedzie i teraz.
Bardzo, bardzo się cieszę, że jedziemy na Karową. To był mój cel na ten rajd i liczę, że na Karowej odwdzięczę się tym, którzy pomogli mi i umożliwili ten start tutaj.
Ale zanim przeniesiemy się na Karową, zobaczmy, jak wyglądały odcinki specjalne barbórkowego rajdu. Nie było Żerania, nie było Cytadeli, ale zamiast tego Służewiec i Izabelin. Czy były to ciekawsze odcinki? Śmiem wątpić. Wielu zawodników narzekało, no ale zawsze Barbórka nie jest prawdziwym rajdem.
Nie. Dominik Bucilas już powoli tutaj na tym, a pojawił się młodszy Oleksowicz, to jest syn Krzysztofa Oleksowicza.
Jest okazją do pokazania się warszawskiej publiczności, pokazania się potencjalnym sponsorom.
To jest zawodnik mistrzostw Polski, o Jezu, ile...
Dlatego zawodnicy starają się błysnąć w tym rajdzie i większość czołowych polskich kierowców można podczas tego rajdu zobaczyć. Był Kasperczyk, widzieliśmy przed chwilą Rzeźnika. Trudno, żeby nie pokazał się również Maciek Oleksowicz, to doświadczony kierowca, który wie, jaka jest ranga barbórkowego rajdu. Oczekiwaliśmy również, że błyśnie talent Grzegorza Grzyba na tym rajdzie, bo przecież przypominam, to zawodnik, który zdobył wicemistrzowski tytuł, wielokrotnie nawiązywał walkę z Wojtkiem Chuchałą.
Najlepszy czas tego odcinka specjalnego to 2:30 i 28 setnych Filipa Niweta.
Było bardzo emocjonująco, no ale tym razem Grzesiek Grzyb nie miał szans z Kajetanem Kajetanowiczem.
A w międzyczasie pojawił się Tomasz Kuchar, król
Jego za moment zobaczymy. Zobaczymy również Tomka Kuchara. To zawodnik, który od wielu, wielu lat startuje w rajdzie barbórkowym. Czuje się na tych krótkich odcinkach specjalnych, technicznych bardzo dobrze. No i potwierdził swoją klasę. Oczywiście Tomek Kuchar również bardzo, bardzo wysoko.
w zeszłym roku i 2 lata temu
Ale najważniejszy był start Kajetana Kajetanowicza. Wszyscy czekali na Kajtka, bo przecież to pierwszy tegoroczny start w naszym kraju.
za najlepszego zawodnika.
No i oczywiście mistrz czterokrotny Polski nie zawiódł. Patrzymy jeszcze na Wojtka Chuchałę. On jechał zupełnie innym samochodem. On nie mógł włączyć się do walki o końcowe zwycięstwo, ale chciał się pokazać. I jest wreszcie Kajto. Jedzie tak jak na mistrza przystało. No i oczywiście wygrywa z dużą przewagą. Kolejna Barbórka dla niego.
To jest wyjątkowy rajd między innymi dla nas w tym roku dlatego, że to jest pierwszy start przed polską publicznością. Ale to nie oznacza, że Polacy nie jeżdżą, nie kibicują nam poza granicami naszego kraju, ale na pewno jest ich znacznie mniej.
Co będzie w przyszłym roku?
Zamierzamy walczyć w Mistrzostwach Europy.
I zdobyć tytuł.
Taki jest plan, choć nie jest to łatwe, bo będziemy nadal niefabryczną załogą, ponieważ walczymy z fabrycznymi zawodnikami bardzo doświadczonymi w fabrycznych samochodach.
Lewy nawrót, jeszcze prawy nawrót
To jest to bardzo duże wyzwanie.
i trzy lewy zaciskający do mety lotnej.
Zobaczymy, na pewno podejmujemy.
No i proszę Państwa, przenosimy się na Karową. To oczywiście okazja, żeby zobaczyć nie tylko najszybsze samochody, to okazja zobaczyć, jak wygląda drift, na przykład ciężarówkami, zobaczyć dawnych mistrzów. Na przykład wyobraźcie sobie Państwo, że znów można było zobaczyć słynnego Krzysztofa Hołowczyca, który jechał, uwaga, oczywiście z Maciejem Wisławskim. Samochód, którym przed laty święcili triumfy, no i okazuje się, że Hołek cały czas w bardzo dobrej dyspozycji. Przypominam, to kierowca, który przygotowuje się znów do tegorocznego Dakaru. Ciągle wierzymy, że może uda się Polakowi stanąć na pudle Kajetan Kajetanowicz trzy razy z rzędu wygrywał Karową, był wielkim faworytem, ale teraz okazało się, że w znakomitej dyspozycji był jednak stary mistrz Tomasz Kuchar, który niejednokrotnie wygrywał Karową, był wielką gwiazdą tego ścigania i znów Tomasz Kuchar pierwszy na Karowej. Nie wszyscy zawodnicy traktowali rajd barbórkowy prestiżowo. Mówiło się, że to rajd wokół trzepaka, taka zabawa, ale jednak ogromny prestiż. A ta Karowa dla mnie jest takim niezwykłym wspomnieniem. Przecież przeżywałem tam wiele niezwykle emocjonujących, fantastycznych chwil. Myślę, że wiele osób z Państwa na Karowej czy na rajdzie barbórkowym było. Do tejże gazety wracam, drodzy Państwo, ponieważ wydaje mi się, że warto tu niektóre rzeczy zacytować. Teraz pewnie się uśmiejecie, ale tekst jest taki. Artykuł ma tytuł Ładne stosuneczki. Prasa codzienna przyniosła w ostatnich dniach kilka notatek ilustrujących potworne wprost stosunki, jakie zapanowały u nas w dziedzinie ruchu motorowego. W jednym z zacytowanych <laughs> wypadków uchwycono pewnego kmiotka spod Ożarowa na gorącym uczynku spychania swego dziecka pod przejeżdżający samochód, aby w ten sposób uzyskać od automobilisty grube odszkodowanie za przejechanie dziecka. W drugim wypadku gromadka wyrostków zabawiała się uderzaniem przejeżdżających samochodów, dokąd aż jeden z uczestników tej dzikiej zabawy nie dostał się pod koła i śmiertelnie nie został potrącony. To oczywiście, proszę Państwa, zupełnie inny czas i czytam to z jednej strony uświadamiając sobie, jakie były inne problemy związane z motoryzacją, bo wtedy samochody kojarzyły się tym uboższym, z burżuazją, oni byli do nich strasznie niechętni, no i stąd te różne zachowania. Wtedy kontrasty społeczne były ogromne. Proszę Państwa, ale my wspominając czasami z uśmiechem, czasami z takim dziwnym dystansem te materiały sprzed lat, wracamy jednak do współczesności i chcę Państwu opowiedzieć o takiej historii, która w tej mojej karierze miała dosyć spore znaczenie, bo czasami jak się fotografuje czy filmuje rajdy, potrzebny jest taki instynkt, takie wyczucie, no bo wszyscy chcemy pokazać jakieś dramatyczne sytuacje, niekoniecznie oczywiście takie bardzo poważne dramaty, ale czy auto w poślizgu, czy jeżeli komuś się uda auto dachujące sfotografować czy sfilmować, to mówi się, że miał szczęście. Ja kiedyś na wyścigach na Miedzianej Górze zacząłem tak sobie właściwie bawiąc się filmować, taki jakby głos mi mówi, zobacz, co się tam dzieje. Zaczął jakby coś kapać z samochodu. Po chwili okazało się, że to benzyna, wybuch, pożar, ale wspominam to jako taki moment, że Jak to się mówi, wydaje się, że jakiś głos mówi, skoncentruj się na tym, coś tam ciekawego się zdarzyło, coś będzie. Każdy ma takie chwile nie bardzo wytłumaczalne. Ja się podzieliłem z Państwem tym moim wrażeniem, które gdzieś tam w głowie mi zostało. No ale teraz wyścigowe Mistrzostwa Polski, drodzy Państwo, powspominajmy. Znów jesteśmy na Miedzianej Górze. Sprinta tytuł mistrzowski już wcześniej zapewnił sobie Maciej Stańco.
Sprint się udało dojechać szczęśliwie, wszystkie wyścigi dojechaliśmy do mety, więc tytuł mamy właściwie już zagwarantowany, jedziemy tylko, że tak powiem, treningowo.
Mówisz jedziemy, chociaż tu nie jedziesz z Rafałem ani z nikim, tylko zespół dojechał.
Zespół generalnie ja to traktuję jako zespół, bo jest to wspólna praca całego zespołu mechaników i menadżerów, żeby to wszystko ogarnąć do kupy. Natomiast no, długi dystans w tym roku nam się nie powiódł, mieliśmy bardzo szybki pojazd, ale bardzo, bardzo awaryjny, jeździliśmy trochę pechowo, samochód, który nie wybacza żadnych błędów i wydaje mi się, że zabrakło trochę doświadczenia Rafałowi. No mam nadzieję, że będzie lepiej w przyszłym sezonie, zmieniamy pojazd do długiego dystansu, więc będzie to zupełnie inaczej wyglądało niż w tym roku.
Ten pożar był na poprzednim wyścigu w Kielcach, tym razem takich dramatów nie było, chociaż wbrew pozorom nikomu wówczas nic poważnego się nie stało. Ale przenieśmy się na kielecki tor. Oto Saleen Maćka Stańcy, który zdecydowanie odjeżdża rywalom. Na drugim miejscu pojawiło się stare BMW Tadeusza Myszkiera. On ostatecznie w tym wyścigu zajął drugie miejsce, a na trzeciej lokacie wylądowała Karolina Czapka, która miała wielkie problemy z samochodem. Pomógł jej Piotr Soja, pożyczając swój silnik, który okazał się bardzo szybki. W generalce pierwszy Maciek Stańcu, na drugim miejscu Adam Gładysz, a na trzecim ostatecznie Karolina Czapka. Ciekawe, emocjonujące zawody. Przyznacie Państwo, że to jest taki moment, bo pewnie zwróciliście uwagę na wypadek tego samochodu, kiedy to Audi się zapaliło. Filmowałem właśnie, bo zauważyłem, że coś kapie po prostu i przecież ja się nie zajmuję filmowaniem, ale miałem aparat fotograficzny, teraz te współczesne aparaty, to był rok bodaj 2011. Już można było aparatem filmować, no i udało mi się sfilmować, jak zapala się ten samochód. Przyznacie, że było to dość szokujące. Ja, proszę Państwa, jeszcze wrócę teraz do Bety, ponieważ wydaje mi się, mówię Bety, bo tak nazywamy Betacama. Chciałem Państwu powiedzieć i opowiedzieć o samochodzie, który dla mnie z tych moich różnych wrażeń jest moim zdaniem bardzo ciekawy, aczkolwiek nie odniósł sukcesu i większość miłośników motoryzacji zarówno na Vel Satisa, jak i na Avantime'a patrzyła z takim ironicznym uśmieszkiem. Ale zobaczcie Państwo, ten samochód Wiecie Państwo, jak to jest z takimi autami, które na początku wydają się bardzo ciekawe, ale później jednak klienci unikają czegoś bardzo oryginalnego, szokującego, no bo jednak przynajmniej kiedyś wybierano w tym segmencie takich samochodów ekskluzywnych auto bardziej stonowane. No i w pewnym momencie Renault, szukając swojej drogi, zdecydowało się na wprowadzić samochody, które były duże, były wygodne. Ja patrzę teraz na ten samochód i myślę sobie, że oczywiście nie odniósł on rynkowego sukcesu, nie bardzo to auto sprzedawało się w Polsce, ale w tej chwili ten samochód staje się kolekcjonerski. Pewnym, można powiedzieć, bratem tego auta był Vel Satis. Samochód już mniej taki ekstrawagancki, ale również interesujący. I te Vel Satisy dalej jeżdżą, tam pojawia się ten potężny 3-litrowy silnik, no ale on nie był taki odjazdowy, taki właśnie awangardowy jak Avantime. Ja nie ukrywam, że od początku, kiedy zobaczyłem ten samochód, byłem pod jego ogromnym wrażeniem, bo wydaje mi się, abstrahuję tutaj od rozwiązań technicznych, ale zobaczcie Państwo na ciekawe wnętrze. Ten samochód był zdecydowanie tańszy od tej niemieckiej konkurencji, czyli Mercedesa, BMW i Audi, no bo Renault w segmencie premium próbowało zbudować swoją pozycję. Proszę zwrócić uwagę na fotele, niezwykle wygodne, zagłówki, to wszystko było pewną nowością i jak człowiek uświadomi sobie, jakie ogromne koszty wiązały się z wprowadzeniem takiego modelu, tych wielu nowych rozwiązań, no to myślę, że też uświadamiacie sobie Państwo, że dla firmy Renault wprowadzenie Avantime'a było dużym bólem, no bo jak się wprowadza tego typu samochód, to oczywiście wszyscy liczą na to, że będzie to auto, które odniesie rynkowy sukces. No, wielkiego sukcesu nie było, ale ci, którzy kupili Avantime'a i którzy zdecydowali się zatrzymać sobie to auto, jestem przekonany, że dobrze zrobili, bo był to wyjątkowo piękny samochód, który tylko miał jedną wadę: nie bardzo chciał się sprzedawać. Drodzy Państwo, cóż, no tyle trochę moich wspomnień, trochę żartobliwych, trochę na poważnie, ale mam nadzieję, że te fragmenty gazety też Państwa trochę ubawiły, aczkolwiek nie zawsze to było śmieszne. Czasem było to, powiedzmy sobie szczerze, dosyć szokujące. No i patrzymy na koniec na Avantime'a, a ja żegnam się z Państwem. Do zobaczenia w kolejnym wydaniu Moto-Archiwum Wojtka Majewskiego. Do zobaczenia.